Ziemia Kłodzka tylko w telewizji lokalnej, Telewizji Kłodzkiej.
Kilkudziesięciu funkcjonariuszy Sudeckiego Oddziału Straży Granicznej, Policji Polskiej i Czeskiej wraz z przedstawicielami Inspekcji Transportu Drogowego i Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad brało udział w ćwiczeniach kontrolnych w rejonie byłego przejścia granicznego Jakuszyce-Harrachov. Ćwiczenia zorganizowane były ze względu na zbliżające się w Polsce Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Dokładnym miejscem ćwiczeń i ewentualnej w przyszłości kontroli granicznej był parking Biegu Piastów w Jakuszycach, a kontrola graniczna dotyczyła kierunku wjazdowego do Polski.
Kontrola graniczna, jeżeli będzie przywrócana, to właśnie w tym miejscu, w oparciu o takie oznakowanie drogi dojazdowej oraz w oparciu o taką ilość funkcjonariuszy wyposażonych w sprzęt, w którym dysponują dzisiaj. W przypadku przywrócenia kontroli granicznej realizowana ona będzie w miejscach do tego wyznaczonych. Jeżeli chodzi o Sudecki Oddział Straży Granicznej, miejscami wyznaczonymi do przeprowadzenia kontroli granicznej jest w przypadku Jakuszyc akurat to miejsce, ten, ten parking. Jeżeli chodzi o mm, Kudowę, jest to rejon byłego przejścia granicznego w Kudowie Słonem. W dzisiejszych działaniach bierze udział około trzydziestu funkcjonariuszy. Reprezentują oni oprócz Straży Granicznej Inspekcję Transportu Drogowego, Służbę Celną, yy, Policję, a także yy, stronę sąsiednią, czyli funkcjonariuszy Republiki Czeskiej.
Tak vzhledem k tomu, že se blíží velká sportovní akce Euro dva tisíce dvanáct, tak zde na tomto místě, nebo jedná se o místo, kde se bude dělat kontrola zejména fanoušků, kteří budou přijíždět na tuto akci.
Także przygotowujemy się w ten sposób na przedsięwzięcie, które odbędzie się w Polsce Euro dwa tysiące dwanaście. Jest to jedna z dróg możliwych do przepływu kibiców na tą imprezę i dzisiejsze ćwiczenie jest dobrym przygotowaniem do tego, co będzie się działo później.
Jedná se o nácvik, samozřejmě, že jak se říká, lehko na cvičišti, těžko na bojišti, tak nebo obráceně těžko na cvičišti, lehko na bojišti, tak proto je to důležitá akce, která vlastně, na kterou se připravujeme na, na tu akci, která bude následovat.
Z tym, że u nas jest takie powiedzenie, że lekko przy, przy, ciężko przy ćwiczeniu, lekko później w walce.
Przywrócenie kontroli granicznej spoczywa głównie na funkcjonariuszach Straży Granicznej, ponieważ to oni będą pierwszymi funkcjonariuszami, z którymi spotykać się będą podróżni udający się na Mistrzostwa Europy w piłce nożnej rozgrywanych w Polsce na przełomie czerwca i lipca.
Kontrola graniczna, która będzie przywracana, <laughs> będzie przywracana tymczasowo. Będzie ona opierała się o analizę zagrożeń, więc kontroli granicznej podlegać będą wytypowane pojazdy, wytypowani podróżni i oni będą kontrolowani. Przede wszystkim dla funkcjonariuszy Straży Granicznej ważnym elementem będzie sprawne zapewnienie przekraczania granicy państwowej, typowanie, typowanie podróżnych, którzy ewentualnie mogliby zakłócić porządek na meczach.
Po stronie czeskiej, w rejonie byłego przejścia granicznego, jest patrol czesko-polski, gdzie dowódcą jest czeski funkcjonariusz i ten patrol w dniu dzisiejszym ma za zadanie typować podróżnych do kontroli.
Kiedy osoby wjadą na terytorium Polski, te konkretne typowane są ściągane z przeciwnego pasa, tutaj na ten parking, na którym się znajdujemy, i podjeżdżają do punktu głównego kontroli, do punktu A lub do punktu B. Jeżeli cokolwiek jest nie tak podczas kontroli, to znaczy funkcjonariusze mają wątpliwości co do wiarygodności dokumentu, co do tożsamości i obywatelstwa osoby, a także budzi wątpliwość środek transportu, którym się poruszają, wtedy ta osoba jest kierowana do punktu kontroli szczegółowej, a tam czeka na nich funkcjonariusz Straży Granicznej, funkcjonariusz Służby Celnej, a także dwa psy, które są przeszkolone albo do wykrywania materiałów wybuchowych w tym przypadku, lub do wykrywania środków odurzających. I ta osoba podlega szczegółowej kontroli.
Funkcjonariusze przeprowadzający taką kontrolę graniczną będą wyposażeni w mobilny, specjalistyczny sprzęt służbowy. Między innymi będą wyposażeni w specjalny pojazd, tak zwany Schengen Bus.
Jest to pojazd, w którym dokonywane są bardziej dokładne sprawdzenia, jeżeli chodzi o tożsamość osoby i potwierdzenie, czy ewentualnie dokument, który dana osoba się posługuje, nie jest przypadkiem dokumentem sfałszowanym bądź podrobionym. Oprócz mobilnego sprzętu wykorzystywanego w kontroli granicznej, na przykład czytników paszportowych typu Borman bądź Panasonic, funkcjonariusze dysponują też urządzeniami, które pozwalają stwierdzić, czy nie są przewożone materiały radioaktywne. Takim dużym ułatwieniem w pracy funkcjonariusza Straży Granicznej jest też pies służbowy o specjalności albo narkotyki, albo materiały wybuchowe. I te psy też będą wykorzystywane podczas przywracania kontroli granicznej. Kontrolowane będą też pojazdy pod kątem przewożenia ewentualnych materiałów niebezpiecznych, które mogą być użyte i zakłócać porządek i, i funkcjonowanie imprez sportowych. Będą kontrolowane też pojazdy pod kątem ujawnienia agresywnych grup kibiców. Oprócz tego organy współdziałające, każdy według swojej kompetencji, będą zainteresowane sprawdzeniem dodatkowych, dodatkowych elementów. Jeżeli chodzi o służbę celną, będzie to towar, jeżeli chodzi o inspekcję transportu drogowego, będzie to tak zwany transport ciężki. Natomiast my jako funkcjonariusze Straży Granicznej skupieni jesteśmy tylko i wyłącznie na kontroli legalności pobytu podróżnych w naszym kraju.
Zakres i czas trwania tymczasowego przywrócenia kontroli granicznej na granicach wewnętrznych Unii Europejskiej powinien być proporcjonalny dla niezbędnej reakcji na poważne zagrożenia. Decyzję o przywróceniu kontroli granicznej podejmuje minister spraw wewnętrznych.
Jeżeli rzeczywiście dojdzie do przywrócenia tymczasowego kontroli granicznej i na poziomie centralnym, regionalnym i lokalnym takie wiadomości będą ogłaszane również poprzez media centralne i lokalne, a także na stronach internetowych poszczególnych komend oddziału, ale również ministerstwa.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.